Hejka, teraz będę śpiewać. Co to jest? Perigosamente Bella. Nie wiem, jak to się...
I Natalia, wybrałam już ofiarę. On? <laughs> Jest niebezpiecznie piękny ludmi, jasne.
Po polsku oczywiście.
Nie wiem, co my tutaj w ogóle robimy, bo przecież jesteśmy zbyt piękne, żeby być na tym świecie chociażby minutę dłużej. Ale z nas laski ludmi? No raczej, przecież jesteśmy przecudne, nie?
Kiedy później każdego dobędę, bo z takim dźwiękiem mogę zrobić to, co chcę. Ode mnie uciec nie da się.
Cały czas jesteś piękna ludmi. Kiedy mnie widzą, od razu
Głupieją, są porażeni, więc przegrali już tą grę. Ode mnie uciec nie da się.
Dobra, nieważne, nie patrzyli.
Bo to natury przecież wina, że tak nas hojnie obdarzyła.
I dzięki temu
Wygram ja.
Takie piękne, tak, takie piękne.
Takie piękne. Niesamowite, niezrównane, niebojowe, do tego niebezpieczne, piękne, piękne, takie piękne, niesamowite, niezrównane, bojowe, do tego niebezpieczne, piękne, piękne, takie piękne. Jeden powiew moich perfum, a moje włosy zaczarują ich raz, dwa. Ode mnie uciec nie da się,
Na czym ja to skończyłam?
bo tak natury przecież wina, że tak nas hojnie obdarzyła. I dzięki temu wygram ja.
Czyli, że ja też jestem ładna? I Natalia, to było kłamstwo.
Niesamowite, niezrównane, przebojowe, do tego niebezpieczne, piękne, piękne, takie piękne, niesamowite, niezrównane, przebojowe, do tego niebezpiecznie piękne, piękne, takie piękne. Jestem jedyna, która już się gra. Oczy zgubią się, bardzo łatwo zmylić je. O, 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 bardzo łatwo zmylić je.
Niesamowite,
Niesamowite, niezrównane, bojowe, do tego niebezpiecznie piękne, piękne, takie piękne, niesamowite, niezrównane, przebojowe, do tego niebezpiecznie piękne, piękne, takie piękne.
Ludmiła odchodzi.
Natalia również? Nie, Natalia, nigdzie nie idziesz.
Mm, no dobra, no to elo.